Well, I was up praying in the middle of the night some years ago, and I had this vision for an initiative to reclaim Halloween.
Kilka lat temu modliłem się w środku nocy i miałem wizję dotyczącą inicjatywy mającej na celu odzyskanie Halloween.
The devil seems to have hidden the glory of God's saints on the Feast of Halloween by making it a feast which is full of images of darkness and death and horror and so on.
Wydaje się, że diabeł przyćmił chwałę wszystkich świętych w Halloween, czyniąc je świętem pełnym obrazów ciemności, śmierci, grozy itd. I pomyślałem, że Bożym pragnieniem byłoby odzyskanie Halloween dla Chrystusa i Kościoła.
And I thought it was God's desire to reclaim Halloween for Christ and the church.
Bo jeśli mamy wkroczyć w świeckie myślenie, musiałoby to być coś prostego.
Because if we're going to make inroads into secular thinking, we have to have an idea that's simple. And so this idea of the Night of Light came to me as a very simple phrase.
I tak przyszła mi do głowy Noc Światła. To bardzo prosta nazwa. Kiedy zaczęliśmy, myślę, że dołączyło do nas tylko 1000 osób, a w następnym roku było z nami 10 tysięcy osób od Anglii po Nową Zelandię, od Indii po Amerykę Północną, po Polskę i na cały świat.
We started the first year, I think only 1,000 people did it with us. The next year we had 10,000 people did it with us, from England to New Zealand, from India to North America to Poland, to all over the world. So we really just started a ball rolling.
A tak naprawdę dopiero się rozkręcamy.
Lots of people were doing small initiatives, but I really felt that what God wanted was he wanted a banner under which a lot of these small initiatives could kind of gather.
Wiele osób podejmowało małe inicjatywy, ale naprawdę czułem, że Bóg chciał mieć sztandar, pod którym mogłoby się zebrać wiele tych małych inicjatyw.
From the beginning, several bishops supported it.
Od początku wspierało ją kilku biskupów.
A few years later, the Bishops' Conference of England and Wales gave it their endorsement.
Kilka lat później Konferencja Episkopatu Anglii i Walii udzieliła temu poparcia. Mamy też oświadczenie o poparciu tej inicjatywy z Papieskiej Rady do Spraw Nowej Ewangelizacji z Watykanu.
We have a statement of endorsement from the Council for Promoting New Evangelization from the Vatican.
Zatem Kościół katolicki w pełni to popiera.
And so the church has kind of really got behind it.
Co kilka lat przypominamy o Nocy Światła, nagłaśniając to wydarzenie.
Every couple of years, we flag it up again, reminding people it's happening. You know, we've got a little website with a lot of ideas on, and it just seems to be working.
Mamy małą stronę internetową z mnóstwem pomysłów, więc Noc Światła to po prostu dobry pomysł i wydaje się, że działa całkiem nieźle.
It's very simple, and it seems to work. One of the kind of values for us is that the kids have got to have a better time at a night of light party than trick-or-treating.
Jedną z wartości dla nas jest to, że dzieci muszą lepiej się bawić podczas Nocy Światła niż podczas Halloween. W przeciwnym razie po prostu wyjdą z przyjaciółmi.
Otherwise, they just want to be out with their friends.
Tak więc w przypadku moich dzieci, ich przyjaciele, którzy normalnie chodzą do kościoła, chcieli przyjść na Noc Światła, ponieważ była to lepsza atrakcja niż cukierek albo psikus.
So with my children, their non-church going friends wanted to come to the Night of Light because it was a better time than trick-or-treating. So the party is designed with loads of games that you know the kids like.
Dlatego impreza obejmuje mnóstwo gier, które dzieci uwielbiają, niereligijne gry, tylko czysta zabawa.
It's not at all religious. That time is just pure fun.
Mnóstwo słodyczy, mnóstwo kreatywnych gier, mnóstwo dobrej zabawy, po prostu dobry czas.
Loads of sweets, loads of creative games, lots of fun, and just having a good time. And the kids love it.
I dzieci to uwielbiają.
We get pumpkins.
Dostajemy dynię, umieszczamy na niej symbol Jezusa i w środku pojawia się światło.
We change the expression. There's a symbol of Jesus and there's a light inside.
I uczymy dzieci, że noszą w sobie Chrystusa.
We teach the kids about you carry Christ within you.
Dzieci przebierają się w stroje świętych, wszelkiego rodzaju świętych.
The children get dressed in their saints' outfits, all kinds of saints. Mother Teresa, Padre Pio.
Matka Teresa, Ojciec Pio.
We had John the Baptist last night.
Wczoraj mieliśmy Jana Chrzciciela.
A little lad came and he had a table around his head with a plate on it and his head on the top of the table.
Przyszedł chłopak i miał wokół głowy stół z talerzem, a na nim głowę. To było przezabawne.
It was hilarious. We had a beautiful little Indian girl came as Mother Teresa.
Mieliśmy piękną małą hinduskę, która przyszła jako Matka Teresa.
As their parents are helping them make their outfits, the children are getting to know more about the saints.
Kiedy rodzice pomagają w szyciu strojów, dzieci dowiadują się więcej o świętych.
The parents are explaining to them about the saints.
I dzieci to uwielbiają.
The children absolutely love that.
Uczy ich to czegoś, co sprawia im radość.
It teaches them something that they enjoy.
W Biblii mówimy o obłoku świadków, więc mamy świętych w całym kościele i wszędzie małe świeczki i to jest naprawdę piękne.
In the Bible, we talk about a cloud of witnesses. So we have the saints all around in the church and little, little candles everywhere. It's really lovely.
We expose the Blessed Sacrament.
Wystawiamy Najświętszy Sakrament. W Księdze Apokalipsy jest mowa o świętych w niebie, którzy ofiarowali modlitwy świętych jako kadzidło przed barankiem.
In the book of Revelation, it talks about saints in heaven offering the prayers of the saints as incense before the Lamb. So they just take a pinch of incense and they put it on the charcoal.
Więc dzieci po prostu biorą szczyptę kadzidła i kładą je na węgielku, a my wyjaśniamy, że gdy kadzidło unosi się, odmawiają modlitwę wznoszącą się do baranka Bożego.
And we've explained that as that incense goes up, they then say a prayer which is going up to the Lamb of God.
Kiedy to robią, mamy litanię świętych, które dzieci śpiewają, prosząc różnych świętych o modlitwę za nas i wyjaśniamy dzieciom, że w niebie jest chwila ciszy przed barankiem.
While they're doing that, we have this litany of saints. They just sing, asking for various saints to pray for us. And we explain to the children that in heaven there's a moment of silence before the Lamb.
Po prostu klęcząc z głową do ziemi, to jest bardzo poruszające i piękne.
Just kneeling with their heads to the ground. It's very moving and beautiful, and then there's complete silence.
A potem następuje kompletna cisza. A potem dzieci wychodzą i zwykle robimy coś w rodzaju grilla, a dzieci dostają coś dobrego do jedzenia.
So the children then go out, and we usually have something like a barbecue, and the children get something nice to eat.
Mamy trochę fajerwerków, bo oczywiście fajerwerki są wspaniałym symbolem światła wpadającego w ciemność i dzieci to uwielbiają.
We do some fireworks, and of course fireworks are a great symbol of light coming in the darkness, and the kids love it. It's great, really great fun.
To świetna, naprawdę świetna zabawa. Dla nas katolików msza święta jest oczywiście centralnym aktem uwielbienia.
The Mass for us, of course, is the central act of worship for Catholics, and of course nothing shedding the light of Christ into the world more than the offering of the sacrifice of Christ on the cross in the Mass.
Nic nie rzuca na świat więcej światła Chrystusa niż złożenie ofiary Jego na krzyżu podczas mszy świętej. Potem zazwyczaj mamy czas adoracji, cichej adoracji, bo Chrystus jest naszym światłem.
And then following the Mass, usually we have a time of adoration, a silent adoration, because Christ is our light.
Wiele osób trwa aż do północy, inni nawet przez całą noc, jeszcze inni po prostu przez godzinę wieczorem.
Many people, they take that up to midnight. Some people even take it right the way through the night. Other people just do it for an hour at some point in the evening.
I to dla nas piękny czas, aby zastanowić się nad naszym powołaniem do bycia świętymi, nad chwałą świętych, nad mocą Chrystusa w Duchu Świętym.
And that's a really beautiful time where we can reflect on our call to be saints, on the glory of the saints, on Christ's power and the Holy Spirit.
We wczesnym Kościele po chrzcie otrzymywałeś białą szatę.
In the early church, after you were baptized, you were given a white garment. And Jesus at the Transfiguration, his garments were made brilliant as light.
Jezus podczas przemienienia jego szaty były lśniące jak światło, więc biel jest symbolem światła.
So white is a symbol of light. And so we encourage people just on this day, see if you can wear something white, just to remind you that this is a day of light.
Dlatego zachęcamy ludzi, aby właśnie tego dnia mogli założyć coś białego, aby przypomnieć sobie, że jest to dzień światła. Dzieci uwielbiały przygotowania, szycie kostiumów, po prostu czytanie o świętych, a potem wieczór jest po prostu fantastyczny.
They love the preparation, making the costumes and just reading up on the saints. And then the night was just fantastic to have a lot of joy and a lot of excitement in the games, but in the same time to give them something spiritual to connect the two together.
W grach jest mnóstwo radości, ekscytacji, a jednocześnie danie im czegoś duchowego i połączenie tych dwóch elementów, uważam, że to jest naprawdę dobre i one to uwielbiają.
We find that really, really good, and they enjoyed it.
It's a beautiful moment to inspire them and to tell them they are called to be saints.
To piękny moment, aby ich zainspirować i powiedzieć im, że są powołani do bycia świętymi, że będą kimś niesamowitym.
They're going to be someone amazing. They can be like their saints they picked in their costumes because Holy Spirit lives in them.
Mogą być podobni do swoich świętych, których wybrali w swoich kostiumach, ponieważ żyje w nich Duch Święty. A być chrześcijaninem to przecież cieszyć się życiem w 100%.
To be a Christian is to enjoy life, <laughs> 100%.
Pomaga im to po prostu pozostać w kontakcie z tą rzeczywistością, że są ludzie, którzy kochają Boga, którzy przeżyli piękne życie z Bogiem i mogą być dla nas przykładem.
It just helps them to stay connected in their minds of this is a reality. There are people out there who love God, who lived beautiful lives with God, and they can be an example for us.
Mówią, no cóż, to fantastycznie móc spotkać się z kolegami z klasy i powiedzieć, wiecie, ja nie obchodzę Halloween, obchodzę Noc Światła.
They say, well, it is fantastic to be able to face my classmates and say, well, I'm not celebrating Halloween, I'm celebrating the Night of Light. And they will say, why is that?
A inni pytają, co to jest?
Don't you know about the Night of
Nie wiesz o Nocy Światła?
Light? And it's like, no, you're missing out.
A oni nie. Nie wiesz, co tracisz.
We've got games and we've got fireworks and our party is more amazing than yours.
Mamy gry, fajerwerki, a nasza impreza jest bardziej niesamowita niż wasza.
<laughs>
Nie chcielibyśmy, aby dzieci były częścią kultury, w której czczenie naszych świętych, naszych bohaterów w wierze staje się świętowaniem ciemności i przebierania się za czarownicę zło.
We wouldn't want them to grow into a culture that a celebration of our saints or heroes in the faith becomes a celebration of the darkness and actually dressing up as witches and evil. So we want to give them an alternative, which is about the light, not about the darkness.
Dlatego chcemy dać im alternatywę związaną ze światłem, a nie ciemnością.
And the earlier you start, the better.
Im wcześniej dzieci to zaczną, tym lepiej.
<laughs>
I will say, look at the costumes of Halloween.
Powiem, spójrzcie na kostiumy na Halloween. Jeśli chcecie, aby wasze dziecko wyglądało jak szkielet, to smutne.
If you want your child to look like a skeleton, well, for you, celebrate it.
Bo smutnym jest świętowanie śmierci, świętowanie czarów i tym podobnych rzeczy.
It's sad to celebrate death. It's sad to be celebrating witchcraft and all these things. For me, it's simply sad.
Dla mnie to jest po prostu smutne.
So we have a real opportunity on Halloween.
Mamy więc prawdziwą okazję w Halloween. Nieczęsto zdarza się, aby wiele osób przychodziło do twoich drzwi i zaglądało do twoich drzwi.
It's not often that you have a lot of people coming to your door and looking at your door. So we thought that we would take advantage of that by inviting people on the Night of Light to have a picture of Jesus with a candle.
Więc pomyśleliśmy, że wykorzystamy to i zaprosimy ludzi w Noc Światła, aby mieli takie zdjęcie Jezusa ze świecą.
A picture that shows Jesus as the light of the world.
Obraz przedstawiający Jezusa jako światło świata. Dla nas to jest dobry sposób na odwrócenie uwagi od ciemności.
For us, that's been a kind of nice way of turning around the focus on the dark.
Jest wielu ludzi, którzy nie są nawet chrześcijanami i mają pytania dotyczące praktyk związanych z Halloween.
There's a lot of people who are not even Christians who have questions about the practices on Halloween.
Dzięki Nocy Światła mamy szansę dać im coś naprawdę pozytywnego.
We have an opportunity with the Night of Light to be able to offer something which is really, really positive, to give our children really happy, positive memories.
Co da naszym dzieciom naprawdę szczęśliwe i pozytywne wspomnienia. To nie jest trudne, nie musisz robić całego pakietu.
This is not difficult. You don't have to do the whole package. You could do something even in your own home with your children and just a few friends.
Możesz zrobić coś nawet we własnym domu ze swoimi dziećmi, kilkoma przyjaciółmi. To coś naprawdę prostego, a myślę, że naprawdę może coś zmienić.
It's something very simple, and I think it can really make a difference. We can really make the light shine on Halloween again.
Naprawdę możemy sprawić, że w Halloween znów zabłyśnie światło.